Cześć, Adam Stangryciak i bierzemy dzisiaj na warsztat adidas Terrex Agravic Speed. Niemiecki producent przygotował dla nas startowego buta terenowego, 228 gramów w rozmiarze 42, zatem bardzo niewiele, jeżeli mówimy o butach terenowych. Podwójna pianka Light Strike i Pro, czyli to samo, co znamy w części modelów asfaltowych od tego producenta. Przewiewna i lekka cholewka, która na pewno będzie bardzo fajnie odprowadzała wodę, więc jeżeli wpadniemy w jakiś strumyk albo kałużę, to nie odparzą nam się stopy. Dość delikatny jak na terenowe buty otok na palce z przodu, natomiast parę razy przytrafiło mi się zawadzić korzeń i było to naprawdę absolutnie bezbolesne. Cholewka bardzo, bardzo dobrze opina stopę i możemy czuć się w nim bardzo stabilnie. To również za sprawą zintegrowanego języka, który został przymocowany za pomocą dwóch gumek do podeszwy. Poczucie stabilności zapewnia zapiętek i to jest w zasadzie jedyny taki element luksusu i komfortu w tym bucie. Mamy tutaj też wzmocnione sznurówki przeszyciami po zewnętrznej ich stronie. Mają zdecydowanie mniejszą chęć do rozsznurowywania się. Cholewka jest naprawdę przewiewna, ale wykonana jest także z materiału, który wydaje się być bardzo odporny na wszelkiego rodzaju obtarcia, przetarcia. But bardzo fajnie, ciasno opina stopę, jednakże jest w nim dość dużo miejsca na palce. To nie jest tak, że ten but jest tylko i wyłącznie dla osób z wąską stopą. Natomiast creme de la creme, czyli to, co tak naprawdę chyba najbardziej kręci wszystkich fanów butów od Adidasa, mianowicie guma od Continentala i podeszwa, która bardzo dobrze radzi sobie na miękkim, na mokrym. Podejrzewam też, że na mokrej skale będzie się sprawdzać bardzo dobrze. Ciekawą rzeczą jest zmienna głębokość bieżnika, czyli to, z czym nie spotkałem się jeszcze do tej pory w żadnym innym terenowym bucie. Widzimy, że kołki znajdujące się w środkowej części buta są nieco płytsze, aniżeli te, które znajdują się na zewnątrz. Przypomina to opony terenowe i dzięki temu będziemy mieli znacznie lepszą przyczepność. Może nie tyle znacznie lepszą, ale na pewno wpływa to na odchudzenie tego buta i to, że waży on tak niewiele. Zapewne będę się powtarzał, ale but jest niesamowicie stabilny, również bardzo dynamiczny i jest bardzo przyczepny, więc nawet rozwijając nieco większe prędkości na zbiegach, takich również trudnie technicznych, My jesteśmy z tym butem bardzo zintegrowani. W zasadzie jest to but startowy. Zaskakujące jest trochę to, że Adidas, który ma bardzo dobre buty karbonowe na ulicę, nie wsadził w to karbonowej płytki, ale osobiście nie zauważyłem większych różnic pomiędzy tym butem a terenowymi butami karbonowymi od innych producentów. Może wynika to z samej pianki, z Light Strike Pro, która bardzo dobrze amortyzuje, jest dynamiczna. But ma też zadarty nos do góry, co będzie przyspieszało przetoczenie. A po co można byłoby włożyć karbon do trailowych butów? To niekoniecznie działa identycznie w ten sam sposób jak w karbonie ulicznym, który będzie nam zwiększał znacznie moc odbicia. Głównym plusem karbonu w butach terenowych jest zwiększenie stabilizacji, obniżenie uszkodzeń mięśniowych wynikających z przeciążeń występujących w trakcie biegu. I jest to jeden z powodów, dla których nie założyłbym tego buta na bardzo długi bieg ultra. Myślę, że taką rozsądną granicą byłyby biegi okołomaratońskie. Również ze względu na fakt, iż amortyzacja w tym bucie jest dobra, ale nie jest to coś, co znamy z innych naprawdę miękkich, chmurkowych wręcz modeli. Buta poleciłbym wszystkim biegaczom terenowym, wszystkim biegaczom górskim na starty na dystansach do około 20, 30, maksymalnie 40 km, ale również wydaje mi się, że bardzo dobrze sprawdzi się w szafie każdego biegacza ulicznego, który swoje treningi maratońskie będzie odbywał w terenie trudniejszym, zwłaszcza jeżeli mówimy o treningach szybkościowych. Nowy trend w butach terenowych, startówka od Adidasa, adidas Terrex Agravic Speed. Po więcej informacji zapraszam na recenzję na bieganie.pl.
Bieganie.pl.